Szczecin ma jeden z największych cmentarzy w Europie, Cmentarz Centralny. Otwarty w 1901 roku, obejmuje powierzchnię około 170 hektarów i jest zarówno miejscem spoczynku, jak i parkiem miejskim. Najwęższe mieszkanie świata znajduje się w Polsce. Warszawski Dom Kereta to instalacja artystyczna zaprojektowana jako budynek mieszkalny, ma szerokość liczącą 152 cm. Mieści się pomiędzy dwoma przedwojennymi kamienicami i ma aż 3 piętra. Polska jest jednym z największych producentów i eksporterów bursztynu na świecie. Szacuje się, że udział polskich wyrobów z bursztynu na rynku światowym może sięgać nawet 70%. Wrocław jest znany z krasnali. W całym mieście znajduje się ponad 400 tych małych figur. Ich geneza jest związana z ruchem pomarańczowej alternatywy, walczącą z władzą komunistyczną w latach 80. Ich członkowie nosili charakterystyczne szpiczaste czapki, przypominające wyglądem nakrycia głowy krasnali. Polska niestety boryka się z problemem zanieczyszczenia powietrza, zwłaszcza w niektórych dużych miastach. Według różnych raportów miasta takie jak Kraków, Wrocław czy Katowice są wymieniane jako jedne z najbardziej zanieczyszczonych w Europie, głównie z powodu emisji z ogrzewania węglem i transportu. Geometryczny środek Polski znajduje się dokładnie we wsi Piątek, położonej w województwie łódzkim. To symboliczne miejsce, które zostało określone na podstawie analizy geometrii kraju, uwzględniającej jego kształt i granice. Syfilis to choroba o wielu imionach. Ma około 20 potocznych nazw, w tym choroba francuska czy choroba Kupidyna, a to tylko niektóre z nich. Niestety od nazwy naszego kraju również powstała jedna z nazw, bo w Rosji nazywana jest chorobą polską. Polska posiada jedną z najstarszych restauracji w Europie. Piwnica Świdnicka znajdująca się we Wrocławiu działa nieprzerwanie od 1273 roku. Kamizelka kuloodporna została wymyślona przez polskiego wynalazcę Kazimierza Żeglenia. W Warszawie osoby urodzone w środkach transportu publicznego mają prawo do bezpłatnego podróżowania przez całe życie. Prawo to zostało ustanowione 30 listopada 2006 roku i obejmuje dzieci, które przyszły na świat w autobusach, tramwajach, metrze lub innych środkach transportu obsługiwanego przez Zarząd Transportu Miejskiego. Polska ustanowiła pierwszą konstytucję w Europie i drugą na świecie, zaraz po Stanach Zjednoczonych. Sukiennice na rynku głównym w Krakowie to najstarsze centrum handlowe w Polsce, działające nieprzerwanie od XIV wieku. Sprzedawano tam tkaniny, przyprawy, skóry, jedwab, inne towary luksusowe. Pustynia Błędowska jest jedyną naturalną pustynią w Europie Środkowej i znajduje się niedaleko Błędowa w Polsce. Powstała w wyniku działalności lodowca podczas ostatniego zlodowacenia, obejmuje obszar około 32 km2. Lampa naftowa, która zrewolucjonizowała życie ludzi na całym świecie dzięki możliwości korzystania ze sztucznego światła, została wynaleziona przez polskiego naukowca Ignacego Łukasiewicza w 1853 roku.
Molo w Sopocie jest uznawane za najdłuższe drewniane molo w Europie, które mierzy imponującą długość 511,5 metra. Zostało zbudowane w 1827 roku i od tamtej pory stało się ikonicznym punktem na mapie Polski nad Bałtykiem. Pierwsze mistrzostwa w szachach, które odbyły się w Polsce, zostały zorganizowane na początku XX wieku, a dokładniej w 1922 roku. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku Polska rozważała kolonizację Madagaskaru i innych odległych regionów. Pomimo wysiłków takie jak delegacja na Madagaskar w 1937 roku, plany te nie powiodły się z powodu nieprzychylnego stosunku nowego rządu Francji i wybuchu II wojny światowej po niemieckiej agresji na Polskę. Polska jest jednym z czołowych producentów jabłek na świecie. Najczęściej plasujemy się na pierwszym miejscu w Unii Europejskiej pod względem produkcji jabłek, a światowe statystyki umieszczają Polskę zazwyczaj na trzecim lub czwartym miejscu pod względem wielkości naszych sadów. W 2023 roku produkcja jabłek w Polsce wyniosła około 4,6 miliona ton, co potwierdza znaczącą rolę Polski jako producenta tego owocu na światowym rynku. Najstarsza działająca partia polityczna w Polsce to Polskie Stronnictwo Ludowe, PSL. Zostało założone w 1895 roku jako stronnictwo agrarne. Zamek Zakonu Krzyżackiego w Malborku to największy zamek na świecie pod względem powierzchni. Został zbudowany w XIII wieku jako siedziba i twierdza Zakonu Krzyżackiego. Jest również wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Polska może się także poszczycić 15 innymi miejscami wpisanymi na tę prestiżową listę. W Krynicy Zdroju rośnie najstarsze drzewo w Polsce, liczące około 900 lat. To cis rosnący na stokach Góry Parkowej, który jest również jednym z najstarszych drzew w Europie. W naszym kraju znajduje się jedno z największych skupisk jezior krasowych na świecie. Pojezierze Wielkopolskie i Pojezierze Pomorskie to obszary z licznymi jeziorami powstałymi w wyniku erozji krasowej. Kopalnia soli Wieliczka, założona w XIII wieku, jest jednym z najstarszych zakładów górniczych na świecie. Znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO i od ponad 700 lat dostarczała sól, która była niegdyś cennym towarem na międzynarodowym rynku. Wydobycie zostało zakończone dopiero w 1996 roku i aktualnie stanowi atrakcję turystyczną. Łódź była pionierem w Polsce pod względem uruchomienia tramwajów na koncesyjnych liniach tramwajowych w 1898 roku. Początkowo sieć tramwajowa obejmowała trasy z elektrowozami i była uważana za nowoczesną w swoim czasie. W Polsce organizowane są największe na świecie wystawy gołębi. Wydarzenie to przyciąga miłośników ptaków z całego globu, którzy uczestniczą w widowiskowych pokazach oraz zawodach gołębi pocztowych. Najstarsza czynna poczta w Polsce znajduje się w Gdańsku. Poczta Główna, założona w 1568 roku, jest nie tylko historycznym zabytkiem, ale także funkcjonującą placówką pocztową nadal obsługującą mieszkańców. Jedno z pierwszych udanych przeszczepów serca w Europie Wschodniej odbyło się w Polsce. Przeprowadzono je w 1985 roku w Instytucie Kardiologii imienia Prymasa Tysiąclecia. Możemy się poszczycić dwoma zegarami, które są jednymi z największych w Europie.
Pierwszym z nich jest słynny zegar na Warszawskim Pałacu Kultury i Nauki, który ma imponujące 6 metrów średnicy i jest trzecim najwyżej zawieszonym zegarem na świecie. Drugim jest zegar na wieży ratuszowej we Wrocławiu, który jest jednym z największych w Europie pod względem powierzchni tarczy. Nazwa Polska zaczęła być używana dopiero w XI wieku, kiedy to państwo polskie pod rządami dynastii Piastów zaczęło się kształtować jako jednostka polityczna. Nazwa ta odnosi się do słowiańskiego plemienia Polan, które zamieszkiwało te tereny od czasów przedchrześcijańskich. Polski język jest często uważany za trudny dla obcokrajowców ze względu na bogactwo gramatyki, złożoność fleksyjności oraz subtelne różnice w wymowie i akcentach. Jednym z wyzwań dla uczących się jest również bogactwo wyrazów pochodzenia obcego oraz liczne idiomatyczne wyrażenia, które mogą sprawiać trudności w zrozumieniu naszego kontekstu kulturowego. Patyczki do uszu, często nazywane patyczkami higienicznymi, zostały wynalezione przez Polaka, Leo Gerstenzanga, w 1923 roku. W naszym kraju znajdują się dwie miejscowości o tej samej nazwie, które mogą prowadzić do nieporozumień w komunikacji. Jednym jest Poznań, znane miasto stołeczne Wielkopolski, a drugie to mała wieś na Lubelszczyźnie. W Polsce znajduje się najdokładniejszy zegar na świecie. Jest to zegar pulsarowy, który mierzy czas dzięki kilkunastu antenom skierowanym na kilka najbliższych pulsarów. Znajduje się na dachu kościoła Świętej Katarzyny w Gdańsku. Wrocław jest nazywany miastem 100 mostów nie bez przyczyny. Zarządzający infrastrukturą miejską Zakład Drogi i Utrzymania Miasta ma pod opieką imponującą liczbę 111 mostów. Najkrótszą rzeką w naszym kraju jest rzeka Klonownica, która liczy zaledwie 550 metrów długości. Rzeka ta płynie pomiędzy jeziorami Necko i Augustowskim na Pojezierzu Augustowskim w województwie podlaskim. Najdłuższym budynkiem mieszkalnym w Polsce jest Falowiec, znajdujący się na gdańskim osiedlu Przymorze. Jest to zespół sześciu dziesięciopiętrowych bloków, które połączone są falistą, poziomą konstrukcją o długości około 800 metrów. Najwyższy polski wodospad to Siklawa, znajdująca się w Tatrzańskim Parku Narodowym. Ma ona około 70 metrów wysokości i jest nachylona o 35 stopni.